Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin, zapraszam na kolejny materiał. E, słuchajcie, jakiś czas temu natknąłem na, się na film Buliona, wyskoczył mi na głównej, e, że to coś tam jakieś cheaty na O L X-ie i tak dalej, że ktoś chcia-, chciał kupić, czy ktoś chciał sprzedać, czy jemu sprzedać. Nie wiem, nie pamiętam. E, w ogóle pozdro dla Buliona. No i akurat w tym mniej więcej okresie, tak plus minus parę dni, dostałem demko z wallhackiem na skrzydłowym. Fajnie, że można oglądać skrzydłowy. Bardzo polecam. Można się wielu rzeczy, wielu cheatów, e, nauczyć, e, z powa przeciwnika. Jeśli macie jakieś demko, w ogóle macie coś ciekawego, coś, co chcielibyście, e, zobaczyć sami właśnie u mnie na kanale, jakieś właśnie wasze konkretne demko i też takie, które sami chcielibyście obejrzeć, powiedzmy o jakiegoś tam, e, ziomka, czy ktoś coś wysłał, z jakieś ciekawe rzeczy. Możecie podsyłać, wszystko macie w opisie pod tym materiałem. Link, jak to, znaczy link, y, mail, mail, adres mailowy, jak to wszystko wysyłać, co zawrzeć w tytule, co zawrzeć w treści maila i tak dalej, i tak dalej. No i tak sobie pomyślałem, mówię, kurde, no oglądam to demko, gościu jest jakiś troszkę mm, upo, nie będę kończył, bo nie wiem, jak YouTube na to, na to zareaguje. Ale facet, no możliwe, że kupił wallhacka na tym, kurde, O L X-ie od jakiegoś, yy, no, od jakiegoś kogoś. I to prawdopodobnie jakiś, yy, w sensie dar-, darmowy cheat, który sprzedawany jest, wiecie, sprzedawany jest jako płatny. Ma super, super ekstra, ekstra wallhack, będziesz po tym, e, prosem. Gościu myśli, że jak zmieni na nóż i z powrotem na digla, to automatycznie mu, e, zmieni na ten. Automatycznie przeładuje mu magazynek. On, on słyszy. Na początku myślałem właśnie, że ten, y, You are lazy, że on ma taki akurat nick. Bo tutaj nie mam też, e, nicku demka. Nie, albo nie miałem podane w mailu, albo też, y, po prostu nie zapisałem sobie w notatniku. Oj, oj, oj. Nie wiem, czemu pan YouTube nie chciał wyskoczyć, kiedy on ładował. Czy w U S P ku też mu się ammo skończyło? Prawdopodobnie, nie zauważyłem. Ty, jak... Co to była za jakaś animacja noża? Ta, tamten też ładował. A ten nóż w ogóle przeszedł mu przez, przez rękę.
Dobra animacja. Polecam. C S dwa. <laughs> Przepraszam, jakbyście słyszeli... A, myślę, że kot jest zamknięty. Zawsze jak nagrywam jakiegoś Overwatcha albo oglądam jakieś demko, jakiegoś powa, gościa, który albo jest odwalony, albo jest podejrzany o cheaty, to kot zawsze przychodzi i mi miauczy. Nie wiem czemu. Od razu wcelowany. No tak, bo ogląda pewnie te, te stare filmy, gdzie jak się, wiecie, jak się zmienia Q rewolwer na pistolet, to potem rewolwer jest celniejszy, ale facet zapomina, że jest coś takiego właśnie jak czas jakby gotowości broni do wystrzelania po zmianie. Na nóż, na pistolet, whatever, na cokolwiek innego. No myślę, że jak wymienię na nóż, to automatycznie digielek mu wystrzeli sam z kieszeni. A tutaj... Albo wiecie, może naglądał się tych filmików prosów, gdzie... No, idealnie. Zobaczcie, gość ma W H. Dlaczego nie, nie ustawi celownika na poziomie głowy, tylko wali po kolanach? Strzela w kolana i myśli, że recoil po prostu zrobi swoje. No, gość jest naprawdę głupi jak but. I tacy ludzie grają. I tacy ludzie grają w, w tą grę. Rzuć sobie do kieszeni tego pod nogi, tego najda. O mój Boże! <clears throat> Gościu jest mega głupi. Mega głupi, mega irytujący, ma gameplay. Strasznie słaby nawet jak na wallhacka ustawienia celownika, czyli tam ten crosshair placement. Może inaczej, ułożenie celownika względem e, mapy. Ciekawe, czy właśnie ten You Are Lazy też jest e, odpierdzielony. Weźmy sobie jego, jego powa na jedną rundkę. Wydaje mi się, że nie. Tak jakby był lekki, albo po prostu demko jest zlagowane, albo jak on wychylał, to strzelił i taki ruch zrobił. Tak jakby, nie wiem, aimlock, tam aimbot zadziałał na głowę, jak już gościu padł, zniknął hitbox, no to wtedy jakby puścił, no nie wiem. Bo te skrzydłowe wyglądają tak jak moje premiery ostatnie. No to już aimbocik. No to przepraszam. Jednak nie oglądałem tego demka chyba z, uważnie. Zobaczyłem po prostu, że ma wallhacka tam te pierwsze rundy i chyba odpuściłem sobie oglądanie. Przepraszam za kłamstwo. Mój błąd. Zakładałem, że aima w ogóle nie ma, bo też tak przy... oglądałem te demko, przewijałem, przewijałem. Możliwe, że też killfeedu nie zobaczyłem, bo demko strasznie leciało na tym yy, razy osiem. Nie zobaczyłem, że on wali po prostu skanami, nie?
Fajnie to wygląda z ich powa. W ogóle on, zerknijmy na profil jego, czy jakiś tam ban już leży. Nie, Senko, Finlandia. C S dwa, ostatnia gra dwudziestego pierwszego maja, sześćdziesiąt dziewięć godzin łącznie, wy tego nie widzicie. Ale jest teraz online, osiemnastu znajomych ma. Potem miał dwa rus-, ruskie, rosyjsko-ukraińskie niki, potem miał Pushin i teraz ma obecnie Senko. No. Myślę, że tego aimbota mógłby lepiej skonfigurować. Bo on strasznie musi chyba jakby blisko podejść, żeby... Blisko krawędzi, przepraszam, żeby podejść, wystrzelić i tak dalej. No to zobaczymy pewnie jeszcze jedną, dwie rundki. Nie wygrali rundę? Przed chwilą? Że tak, możliwe, że tamten po prostu... Nie no, gdyby wyszedł. No nie wyszedł, mają rundę za free. Jaja jak berety. Ale czemu? Dobra, jeden wrócił. Ja to jestem strasznym przeciwnikiem tego, żeby w ogóle botów nie było. Jeśli wyjdzie gościu, weźmy tego bota, proszę. Valve strasznie dało dupy z tym update'em, gdzie ludzie, my-, że Valve myślało, że jeśli ludzie nie będą kikować, wiecie, tak po złości, żeby wziąć bota, no to będzie lepiej. Ludzie po prostu kikowali wszystkich, nie było bota i grał sobie powiedzmy jeden na pięciu i wtedy mógł ewentualnie tak się poddać. A tak to jeśli trafi się jakiś, wiecie, jakiś rodzynek, można go kiknąć, yy, czy tam griefer, toxic, cokolwiek innego, można go kiknąć, będzie bot, zginiecie, będziecie mogli podnieść bota i tyle. A tak bota po prostu w ogóle nie ma i to jest, to jest perfidne, bo czasami nawet natrafi się na takich trolli, gracie solo sobie jakieś premiery, solo matchmaking, yy, dostaniecie kika od czterech ruskich, no i co, oni grają we czwórkę? Znaczy no w sumie ty masz wywalone jaja tak naprawdę w to, bo już lepiej chyba nie grać takiego meczu z toksycznymi czterema ruskimi, niech sobie grają we czwórkę, niech sobie przegrają. No, ty też jakby przegrasz ten mecz, nie? Ale przegrasz nie dlatego, że, że jesteś słaby, tylko dlatego... O, fajnie, fajnie strzeliłem. Tylko, tylko dlatego, że teammateci są głupi. You are lazy. No tamten cheater jest lazy. Gościu otworzy mu długie, on piknął na te długie i nie wystrzelił. Aha, dobra, wkurzył się. On chyba po prostu chciał dać im szansę, żeby kupić sobie skauta w kolejnej rundzie.
Pan YouTube nawet się nie rusza. Go wywaliło, nie zalogowano do Steam. Oho. No teraz chyba aima wyłączył. Chociaż teraz załączył. Możliwe, że, możliwe, że ma na przycisk, bo wątpię, żeby dwa pierwsze strzały tak spudłował i teraz nagle, wiecie, tak idealnie, tak, taki lekki fliczek, bo e, jak były drzwi, on celował jakby tutaj i automatycznie tak, był taki przeskok chyba na, na typa, który stał tam. Miał głowę, no tam mniej więcej za krawędzią. Możliwe, że ma to pod przycisk jakoś ustawione, zbindowane. Ale no, smuteczek. Smuteczek dla widza, który siedzi po drugiej stronie barykady i musi grać na takiego śmietnika. Nie jest tylko po prostu iść się wywalić, skończyć te skrzydłowe i tyle. Tak samo jak macie premiery. Premier nie gra się dla tryhardu, nie gra się dla wbijania elo, dla wbijania ratingu. Premiery gra się po to, żeby się rozgrzać. Ja grałem właśnie skrzydłowe w C S G O po to, żeby się rozgrzać. Potem wbiłem raz globala, przytryhardowałem, wbiłem globala i od tamtej pory ani jednego skrzydłowego nie zagrałem. Nie no, może przepraszam, możliwe, że zagrałem jednego skrzydłowego, żeby sprawdzić, jaką dostanę rangę na skrzydłowym, coś takiego. E, tak pod, pod content. Ale tak, żeby grać, wbijać rangi, nie, premiery też sobie, moi drodzy, odpuściłem. Zagrałem sobie jedną, żeby po prostu zobaczyć, co, jaki rating mi da, mi da. Miałem dwadzieścia tysięcy trzysta, rating mi zniknął. No i teraz jest tak jakby dopasowanie ratingu ponownie. No, premiery zabierają, głównie zabierają, zdarzają się takie przypadki pojedyncze, że mieliście powiedzmy rating na, nie, na przykład, nie wiem, osiemnaście tysięcy, znik zniknęło wam, dostaliście więcej. Ja raz tak miałem, miałem dziewiętnaście kiedyś chyba tysięcy, właśnie przed tymi dwudziestoma, miałem dziewiętnaście tysięcy z kawałkiem, rating mi zniknął, no i dostałem dwadzieścia tysięcy sześćset, dwadzieścia tysięcy osiemset, pograłem trochę, no oczywiście cheaterzy, więc się pospadało do dwadzieścia tysięcy trzysta, no i potem zniknęło mi znowu, no i dostałem te osiemnaście tysięcy sześćset i w ogóle nie gram, nie chce mi się tego grać, szczerze mówiąc. Znajomych, no większość po prostu skupiła się na Faceitach, tak mam, mam wrażenie. K R V dwieście pięćdziesiąt jeden wygranych, dwadzieścia dwa tysiące rating. Yy, szanuję Phoenix, Ezik, szanuję, ale współczuję grać tyle premier i po prostu nie, nie walnąć się w łeb. No, <laughs> także moi drodzy, no cheaty z O L X-ie na skrzydłowym. Możliwe, że to te cheaty od Buliona tam z, z filmu. Możliwe, że ktoś się skusił, ktoś kupił, odpalił się na skrzydłowych, żeby tam troszkę potestować te płatne haksy i trafić do Forevera na Overwatcha. No, także z mojej strony, moi drodzy, to tyle. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do zobaczenia. Elo!